E, dobra, gramy Fuck You Witch, ogólnie akcja jest taka. Ogólnie jest to horror jakiś tam, co czyta naszego Majka i w ogóle możemy drzeć pizdę na wiedźmy w nim. E, więc ogarniemy, nie? Dobra, odpalam, odpalam, czekajcie.
Hello!
O kurwa, co to było, bro? Dobra, zaczynamy.
My best friend confessed her love. We went along well, were friends, hung out, and now, did a lot of stuff together like real buddies. Why did you ruin everything? How do I keep relations with her? Of course I love her too, but as a friend, I wanna munch. Mmm, to cook some.
Dobra, wy widzicie, co jest za chata? My jesteśmy z tym samym skizoluszkiem chyba. Poznajecie chatę?
Yeah, but we had a fucking great time in the mountains.
To nie jest po niemiecku, to jest po angielsku, ale Rusek to gada.
Why did you have to ruin everything?
Dobra, dostałem taska. Ugotuj bez, bez barmaka. Dobra, zajebisty akcent, podoba mi się to, nie? Ugotuj bez barmaka, zagotuj wodę, daj mięso na patelnię. To jest kurwa bez barmak, człowieku. Dobra, przegląd chaty.
Fuck, what a mess here. Maybe I can really kitten also.
Co to kurwa jest? Ej, zmieniło się w pokoju trochę. Lod... Okej, bro, lodówka w innym miejscu. What the hell? Ej, dobra, widzowie, co za liście? Co to za liście? To ja paproć. Co to kurwa jest? Baza do pysznego beszbarmaku. Najlepszy prezent dla mężczyzny, kobiety, osoby transpłciowej, niebinarnej, bigender, agender, gender fluid, Gandalfa białego, świra na punkcie Darth Vadera, Voldemortianina, kurwa, co jest grane? Dobra, w co my kurwa gramy, bro? Co my kurwa gramy, bro, nie? Killer. Wszystko mogę otwierać. Killer, dobra, ugotuj, zagotuj wodę. To potrzebujemy wodę, a musimy ją, ją nalać gdzieś. Garnek, przedmiot, którego hałas o pierwszej w nocy przywołuje klapsa w tyłek od matki lub ojca. Dobra, mam garnek. Stawiam tu garnek. A światło zapal? Ej, w sumie nie pomyślałem o tym. Okej. Bang! Wszystko do środka. Zamykamy. Ej, moja babcia tak zawsze robiła i nie rozkminiałem dlaczego.
The honey will be cooking for about five hours. Meanwhile, I'll go sleep.
Ej, w ogóle bardzo dobry pomysł, nie? Coś się ma gotować pięć minut? Pójdę spać w tym czasie. Ej, dobra. Teraz lepiej, nie? Co to było? To w pokoju. Coś się rozjebało. Coś się rozjebało. Obraz spadł.
<sighs> Being a child was awesome.
Dobra, my byliśmy dzieckiem, który jest Rosjaninem i wygląda jak yy, Azjata. Ej, dobra, może po prostu to Kazachstan.
Dobra, sąs sąsiedzi! Ej, dobra, mamy ten, idę spać! Mamy straszne ściany! Mamy ściany strasznie chude! Ej, co jest? Użyj mikrofonu, aby przepędzić wiedźmę. Eee, wypierdalaj, kurwa! Co mam robić? Ej, laga mam!
Huh?
Nie, co się stało?
Eee, fuck me! The dream is so realistic, what the hell?
Ej, zlagowało!
Oh, what's the map? I probably have to press M. Damn, what the kind of fucking moron wrote this? It's obvious right away that the fucker doesn't know how to talk like a human.
Był lag, bo była zmiana otoczenia chyba. Dobra, gdzie my kurwa nagle jesteśmy, bro? Dobra, mamy mapę. Okej, pierwsza podróż. Tu jesteśmy, z tego co rozumiem. Rytuał wypędzania czarownicy. Wiedźma osiedliła się w wiosce, tylko rosyjskie przekleństwa mogą cię uratować. Jeśli usłyszy solidne przekleństwo, obrazi się i odejdzie. Zajebiste! Do rytuału potrzebne będą następujące składniki. Kurdiuk, tuż barani. Zioła, trzy sztuki. Kumys, sfermentowany napój z mleka końskiego. Olejek eteryczny. Przekreślone, niezrozumiałe, okej. No kurwa jest cinema, nie?
Come to me.
Opa! Opa! Иди na chuj, bleć! Pośla na chuj! Pośla na chuj!
Son of a bitch, cocksucker! Everything seems to be so real! Fuck this pussy!
Zajebiste! Zajebiste! Dojebane! Dobra, gdzie my są? Gdzie ja kurwa jestem? Czekaj, na mapie pokazuję, gdzie jestem cały czas. Tak, tu jest pierwszy znak zapytania, okej. Kocioł. Chyba tutaj musimy odprawić rytuał.
Hey, what is the ritual pedestal?
Co za rytualny piedestał?
Is this where we bring all the ingredients to expel the witch?
No chyba tutaj, chyba tutaj wszystko do wypędzenia wiedźmy musimy ten przynieść. Tu jest X jakieś, tu jest najbliższy X, to idę tutaj. Okej, bro, tutaj coś powinno gdzieś być? Znajdź gruby ogon. Kurwa, jak tu ciemno, nic nie widać. Chyba muszę się ścieżki trzymać, bo tam to nawet nic nie widać. Dobra, cofam. Chuj w tą mapę. Na czuja robimy, nie? Tu nic nie ma. Idę, idę po prostu ścieżką. Bo poza ścieżką jest mega ciemno, więc wydaje mi się, że w ogóle ciężar, żeby coś znaleźć. Fuck you, kurwa, witchko! Wypalaj! Dobra, to chyba po prostu był taki jumpscare z chuja. Dobra, nieważne. Wytyfy?
Gdzie ja kurwa jestem? Mam coś, co to jest? Wdepłem w gówno po prostu. Ja pierdolę. Gdzie ja teraz jestem na mapie? Czemu napalają ko kozy? Opa, zabłądziłem. O ty kurwa! Yy, załupa Konskaja! Idi na chuj, suka! Dobra, odgoniłem ją. Odgoniłem ją. O, mam coś.
Come to me, my beloved.
Kurdiuk, mam tuż barani.
Come to me.
Wspaniałe stworzenia, które odcinają innych kierowców na drogach, jeżdżą poboczem.
Come to me, my beloved.
Posiadają nagromadzenie tego nektaru bogów. Uważają się za Apolosów i wyższą rasę, której normy i prawa każdy musi brać pod uwagę.
Come to me, my beloved.
Swoją nadwagę opisują niezbyt subtelnym zwrotem.
Come to me, my beloved.
Jeśli <laughs> jest mniej więcej do kochania, są bardzo szanowanymi ludźmi i mile widzianymi gośćmi w każdym domu.
Come to me, my beloved.
Choć być może w dniu sądu ostatecznego. Okej. Mogę to obrócić.
Come to me, my beloved.
No dobra, tu już barani po prostu mamy. O nie, jej, jej głos jest zbyt ten...
Come to me, my beloved.
pociągający, idę tam.
Come to me, my beloved. Come to me.
Idę na chuj, suka! O! O cholera! Mogłem tak nie igrać z nią. <laughs> O cholera, o cholera. Dobra, to tam było wyjście chyba. O, tutaj w gówno wdepłem, dobra, to znaczy, że to dobra droga. Dobra, to idę w, w, wsadzić do kotła. Co się dzieje? Co to? Co to było? O, ma... Kurwa, spierdalaj! Spierdalaj! Cicho, kurwa, no to po rosyjsku muszę. Nawet nie potrzebowałem wazeliny, co? Dobra, ja muszę ten, widzowie, ja muszę ten. Dobra, wypierdalaj, idi na chuj, bliać. Muszę po rosyjsku przeklinać to, co tam piszę. Czyli tu będzie na nauka języka od razu, okej, bro. Zapis sobie gdzieś, ale właśnie widzę, że to inne cały czas są. Poszli gówna ubludina! Etebisonmenia, jebolejlo, kurwa! Essa, dobra. Ale spele rzucam, człowieku. Jebolejlo! Zajebiste.
Come back to me. I'm waiting for you. Hurry.
Ah, fucking power sucks.
O, jestem w chacie.
Fuck this motherfucking dream. Oh damn, I slept for three hours. I need to throw in some vegetables.
Dobra, idę dać warzywa na patelnię, nie?
My God. Oh, no, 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 no. Oh, God. What have I done? I, I can't live my
Zabił żonę! Chłop zabił swoją żonę.
Yeah, ma. It doesn't concern me.
Okej, to mnie nie dotyczy, rozumiem. Kurwa, to masranie takie do chuja. Co tu się odpierdala?
Ah! Mm.
Ostre schizy, ostre schizy, bro.
Oh, maybe I shouldn't have rejected you also. Now you would have cooked bishparmak instead of me, and I would keep on sleeping. Ah, also, to have such dreams, I'd better go prepare some munchies myself. Where does this vanity case come from? Fuck! Did also leave it? I have to meet her and return it to her, for fuck's sake!
For fuck's sake! Co mamy w łazience? Sprawa próżności. Miał to być żart o tym, jak cholernie niemożliwe jest znalezienie tutaj czegokolwiek, ale nie bądźmy... Ale nie będziemy się zniżać do tak niskiego poziomu. Postanowiliśmy więc zajrzeć do walizki próżności i spróbować znaleźć w niej żart, ale niestety nic nie znaleźliśmy. Aha, okej, bro. Dobra. Idę na chuj, robimy te warzywa. O, światło, światło, światło. Gdzie są warzywa? Gdzie w ruskim domu mogą być kurwa warzywa, nie? Okej, okej. Marchew i cebula. Z dwóch cebul i jednej marchewki można ułożyć najbardziej majestatyczną kreację, jaka powstała we wszechświecie. Zagadka może zostać rozwiązana tylko przez wybrane superinteligencję. Okej, bro. Okej, bro. Nie jestem na tyle inteligentny, nie mam pojęcia co to.
Oi, bye, I've run out of potatoes. I will go borrow from my neighbor.
Okej, skończyły się ziemniaki. Muszę iść pożyczyć od sąsiada.
Ah, fuck! <coughs> Fuck you fucking ballsacks! The dream fucking impressed me! From now on, I only sleep with the
O kurwa, aż mnie zatkało, nie spodziewałem się. Idę do sąsiada. Sąsiedzie!
Aje! Ajeshko! Can I borrow a couple of potatoes? I owe you.
Couple of potatoes?
Too lazy to go to the store now.
Halo? What the hell? Tutaj? Nie mogę. Dobra, zapukam jeszcze raz. Co te kurwa światło tak dryndoli?
For you.
Fuck you, witch! Znaczy kurwa!
Fuck, okay. I will take them without permission. Grandpa always well.
Dobra, dobra. Muszę pamiętać, że po rosyjsku mam. Leci.
Ah!
Paszą na chuj!
<laughs>
No kurwa, co mam do niej powiedzieć?
Ah!
Nie, to schizy, to są schizy, przecież to nie jest prawdziwy świat. O nie, znowu jestem tutaj.
Bring the herbs quickly. You will immediately feel better.
Co no odpierają?
Eh, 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 fuck you, you little prick!
Naj, najlepsza gra, w jaką grałem. Dobra, muszę zioła jakieś znaleźć. Znajdź trzy zioła. Idź paszą na chuj! Jebana skotina! Poszla na chuj! Dobra. Uff, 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 uff. Było blisko, było blisko. Uff. Muszę znaleźć zioła do rytuału. O ty dziko. Opa, bliać. Dobra, myślicie, że tutaj dojdę po te zioła? No na pewno dojdę tutaj po te zioła. Kurwa, my jesteśmy chyba ten. Co? Pizda. Ja nie widzę tutaj wiedźmy, co się stało? O co chodzi? Dobra, to był scam, to był scam, gierka mnie straszy. Poszla na chuj! Poszla na chuj! Kurwa, o co chodzi? To tylko kamień, nie schizujcie mnie. Zawali jebalo! O, klasa. Jebolejlo! Jebolejlo, pizza staraja!
You finished? Chase it with some water.
Okej, bro, okej, bro. What the hell? Nie strasz, kurwa, bo się zestrasz. Dobra, może przy tym się uda? Jebalo na chuj! O, klasa. Zajebiście, mam trzy zioła, idę stąd. Jebolejlo, nie? Jebo... Odjebisz! Pizdę na chuj, blać! Pizdę na chuj! Pizdec na chuj, blać! Dobra, udało się, uff. Dobra, idę do kociołka. Dobra, ja p***, a, a takie jumpscary są kurwa, one są kurwa najgorsze, wiesz o co chodzi.
Do you feel it? Are you feeling better already? You can't get rid of me that easily. Get some sleep.
Okej, bro. <clears throat> Ja dole, dobra, wracam do chaty pewnie, nie?
Eh, this is a bunch of hooey.
Dobra, a co w chacie się kurwa dzieje?
I need help. I need to get out of the apartment and get to the hospital. Eh, what the fuck is going on? Fucking Borsaks! Why am I looking in my apartment?
What the hell? Znajdź klucz do głównych drzwi. Dobra, gdzie on ma być? Jak klucz, to powinien wisieć przy drzwiach, ty. Jak w każdym polskim domu takim.
Oh, Allah, how better I feel now. <sighs> You always supported me. What an idiot I am! I wish you here right now. Also, I like you.
Jednak Also nie była taka zła, nie? Była taka zła.
Od, od, odsłaniam, odsłaniam. Schumaj Simbo? Co to jest kurwa Schumaj Simbo?
Zhumai Sinba shampoo. Your hair will look like a polished mane, and the size of your dick will be truly horse-like. Shampoo Zhumai Sinba. If you don't shave, then at least wash it.
Ja pierdolę, nie? Dobra, ta gra to jest jakiś kurwa jeden wielki mem, nie?
How does one who is is the love story that we deserve?
Kumis jest w tym, w lodówce, bo widziałem. To tak napala. Otwórz lodówkę, za skocz do dziury pod szafą? A ona co kurwa ty? Co tu się odpierdala? Jebało na chuj, jebala no na lol! Suka odjebal ziemia! Ja pierdolę! Co tu się kurwa dzieje? Mam latarkę. Podstawowy i najbardziej niezbędny przedmiot w każdej grze grozy, dlatego znalazłeś go w środku gry, nie ma za co. Dbaj o niego jako źrenicę oka, nie bądź się zarnim cię majdą. Dzięki, dzięki za to, nie? Ja pierdolę, tak się dzieje, jak się ogląda Smile o trzeciej w nocy? Serio? Świadome sny. Mówi się, że jest to super metoda, która pozwala osiągnąć najbardziej niemożliwe rzeczy, jakie można sobie wyobrazić. Latać, żyć w innych światach, być świadkiem budowy piramid, spotykać kosmitów i co najbardziej niesamowite, powiedzieć coś miłego, pochwalić i podziękować innym. Innymi słowy, słowy zrobić coś pożytecznego. Kurwa, niesamowite. Gdyby dodali, że można też wynosić śmieci do kosza, to na pewno bym nie uwierzył, ale poza tym brzmi to całkiem realistycznie. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy jestem leniwym szmuckiem, uwierzyłbym w takie bajki. Kiedy jesteś leniwym szmuckiem? Śpisz i rozwijasz się, podczas gdy wszyscy wokół są dupkami, a ty jesteś wyjątkowy dla swojej matki. Yeah, yeah, yeah. O nie, sąsiad za mnie chyba się zesrał, człowieku.
Ah, ah, fuck! Feels like I read the comments.
Okej, mogę to otworzyć. Nie, odsuwam to. Dobra, ja po prostu się wpierdam do dziury. Ja się po prostu wpierdam ten.
Jeez, fuck it up. There are no fucking words. I won't go there without a flashlight.
Mam latarkę, mam latarkę, mam latarkę, luzik. Wjeżdżam. Dobra. Debil! Kurwa, zgubił latarkę, ale dobra, no wiadomo. My i tak dobrze wiemy, gdzie jesteśmy, tak? Dobra, instrument dla ludzi trzykrotnie biedniejszych od gitarzystów. Okej, bro. Dobra, jeden koń wierzchowy. Czekaj, co to jest? Bez haksy to prezent składający się z pięciu cennych rzeczy, które są przyznawane najbardziej szanowanym osobom w kazachskim społeczeństwie. Czyli to jest Kazachstan. Dobra, na chuj mi to wiedzieć. O nie! Dodałem zadanie!
He fucking well-off dude lives there. It's not like myself, a boy with a dirty ass.
<laughs> Dywan, okej, bro. Muszę to wszystko znaleźć? Muszę to wszystko znaleźć. No dobra, gdzie takie itemki mogą być? Skąd mam wziąć kurwa konia i wielbłąda, człowieku? Pokaż mi tutaj na mapie, co widzimy. O kurwa, całkiem spora mapa. A tu jest jakaś zagroda. O, jest wielbłąd. Napluł mi w ryj, kurwa, wielbłąd, nie?
Motherfucker!
No i co, nie mogę dać tu wielbłąda, jak go znalazłem? Znajdź piołun? Muszę mu dać piołun? Co to jest piołun? Ja pierdolę. O, koń! Znalazłem konia, widzowie. Kurwa, jaki koń! Łysy? Łysy! Z, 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 miałem kliknąć z, ale jestem zjebem, kurwa. E! Q! Udało się. Opa! Łysy, człowieku!
Oh, Tinish, tinish, my dear. Tinish, tinish. Oh!
Opa! Klasa. Co to? Bro, mam piołun, to jest e, dlatego, dla wielbłąda. E, wielbłąd, pato. Ho! Mm, lubisz co? Takie, o, tak, tak. Aha, aha. No, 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 lu... Chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj. Dobra. Dawaj tutaj. Klasa. Gdzie mnie tutaj mapa zaprowadzi? Okej, no dobra, no trzeba iść tutaj na pewno najpierw, nie? On nas nawiedza, bro. To był mister Jajo, on nas nawiedza, nie? On nas nawiedza, nie wierzę, kurwa, nawet tutaj. Bro, zaraz zagramy w ciebie też, nie dygaj. O, dywan. Zajebiście. O ty kurwa. Załupa kąska jaja, jebana skotina, p***ę na chuj wiatr. Dobra, ja już mam je obcykane, już mam je obcykane. Dywan, niedawno ta cudowna tkanina była używana do pokrycia wszystkiego, co możliwe. Ścian, okien, drzwi, podłóg, sufitów lub twoich pieprzonych ust. Przechowywano je jako posąg, podczas gdy same dywany zachowywały jedynie, jedynie dziewictwo. Tworząc krok, krąg samsary, z którego nie było sposób uciec. Bez końca błądząc w dywanowych labiryntach. Okej, bro. Ty, tutaj koncert chyba gramy. Kurwa, co za kuny.
Do we have to fucking kill them? We need to find some kind of life.
Co to jest?
I won't kick them with my fucking shoe.
A bo to futro muszę z nich mieć, a to pewnie jakieś norki czy coś w tym stylu. Muszę kosę znaleźć, okej, bro. Żeby je oskurować. O ty kurwa, widzę cię, nie? Nie zbliżam się do niej. Idę na chuj! Dobra, idę tutaj. Ku, ku.
Okej, bro. Y zupa, załupa konskaja, jebolejlo, jebolejlo, jebolejlo. Dobra, essa. Jebolejlo działa. Wytyfy? Witam serdecznie. Znajdź sposób na odebranie miecza wojownikowi. Dobrze, że wziąłem tą gitarę wcześniej. Najebie z szabli. Parwuna chute bia posri gówna ubliudina pizza staraja. Przecież krzyczałem. Dobra, jebolejlo musi działać w takim razie. Dobra, gdzie ona będzie? A, nie będzie.
Don't try to be good.
Tam jest. Jebolejlo! Człowieku, jaka muza.
Let the hunt of this little idiot begin.
Wytyfy?
This is gonna be a legendary battle!
Dobra, kurwa, dopamina! Dopamina! To jest kurwa gierka, w którą chcemy grać, nie? Jazda! Jajo! O ty kurwa, widzę cię. Dobra, jebolejlo, jebolejlo. Jebolejlo, jebalo na chuj! Manda zapula zagaja, memra sjeba slaja, kurwa, nie wiem, co tam jeszcze pisało. Dobra, udało się. Chyba muszę parę speli rzucać. Ej, tam coś jeszcze było. Tam coś jeszcze było oprócz norek. Okej. Dobrze, twój karmelowy tyłek, bla bla bla. Dobra. Zajebista muza, nie? Zajebista muza. Co się kurwa dzieje? Dobra, mamy wszystko.
Ah, yeah, right. Now I'll give you the saber.
Now you can try to break into the you pleasant saber.
I still need it. I'll open the refrigerator and get some kumis.
A, otworzę lodówkę tym, no ta. Dobra, co za chata? O, mam olejek eteryczny. I tak byś był przepieprzonym pozerem i nie byś był... I nie byłbyś zadowolony ze wszystkich opisów przedmiotów, więc teraz jest twój najlepszy moment. Daj spokój, powiedz kurwa coś bardzo zabawnego na temat olejku eterycznego. No, kurwa, wysmaruj sobie dupę. Zachowaj szablę do siebie, mamy tu spokojną osadę, nie potrzebujemy wojen, dla wszystkiego innego. Kop, kop, rakmet, okej? Jajec. Okej, dobra. Czekaj, może najpierw rzucę olejek eteryczny. Co to w ogóle kurwa jest człowieku za wiocha?
Człowieku, wy jesteście pojebani? Ej, dobra, tego się zsrałem chyba najbardziej.
It's fucking normal. I don't give a fuck at all.
O, okej.
Hurry! I can't wait any longer.
Co jest? O co chodzi? Dobra, wracam do chaty, nie? Po prostu teraz. No ta, no wracam do chaty. Michał jest za tobą, weź nie strasz, stary, nie? Wracam do chaty, rozcinam kiełbę, biorę te kurwa gówno z lodówki. A to gówno z lodówki chyba jest potrzebne też do rytuału, jak dobrze pamiętam. Co tu się kurwa odpierdala? Ty nie wiem, co się dzieje w tej chacie, ale ja chyba po prostu wracam do domu. Dobra, tu jest portal do domu, let's go.
Let's
Co się dzieje?
And that's it. Why can't we just have fun?
Dobra. Mam kurwa kumis. Eliksir życia wiecznego, który może wywołać falę dźwiękową mocy porównywalnej do bomby atomowej o sile sto jeden przecinek sto jeden i pół megaton. Może ci spędzić wspaniały wieczór, jeśli spożyjesz go ze słoikiem pikli. To jest jakaś woda? Co to jest? Weźcie, znajdźcie mi, co to jest kumis. Dobra, co muszę zrobić? Dobra, muszę najpierw kumis do kotła dodać. To jest naj... Kurwa, nie żartujcie ze mnie. Mam kurwa szable, nie zawaham się jej użyć. Mleczny napój alkoholowy powstający w wyniku fermentacji alkoholowej cukru mlecznego. Okej, bro. Idę wrzucić kumis do kotła. Biorę tą szablę w dłoń, bo nie wiadomo, co się może wydarzyć. Wrzucam, kurczę... Wrzucam kumis. Nieprzypadkowo, nieprzypadkowo jest biały. X D, X D, X D, mocne, kurwa, sperma.
So it will do.
Faster, a bit faster. My patience is running out.
Czasami, dobra, jakby się kurwa jeszcze rok temu kurwa ze spermy śmialiście, nie? Ja pierdolę. Co, co, co ja dostałem? Klucz do domu.
Come to me.
Jo! Żartuję sobie! Dobra, otw- otwarłem. Dobra, tu jest ciemno, tu jest ciemno, on zgubił latarkę, idiota. Nie wiem, gdzie jestem. Ciemno jak w dupie. Co to jest? Dobra, idę do niej. Oj. Nie wiem, po czym deptam. No, witam serdecznie. Kurwa, dojdę do niej kiedyś? Dobra, zrobię trzysta sześćdziesiąt obrót, może teraz się uda. To nie może być wiedźma, to tylko schiska.
Dodaj przedmiot osobisty do kotła. Czym jest przedmiot osobisty?
Come to me.
Nasram tam. Nasram do kotła, kurwa, nie?
You are as beautiful as the starry sky.
No niezły pokój, nie?
Why so long?
Dlaczego tak długo? No nie wiem, trzymam shifta i nie mogę dłużej, no kurwa. Co ty mnie pytasz?
You are like a light wind on the shore.
Dobra, to po prostu akcja jest taka, że on się...
I can't wait anymore.
On się po prostu najebał, napił się tego kurwa kumisu i coś mu odjebało w bani.
You are the most beautiful girl in the whole world.
I on zaczął tęsknić za tą swoją byłą dupką. I on kurwa ma rozkminę, że jakieś wiedźmy się pojawiają i musi zrobić rytuał, nie? Na milion procent tak będzie. Dobra, wchodzę. Wchodzę, mam but na nodze. Trzy koła euro na mojej podłodze. Okej. Szczerze? B- byłem gotowy uwierzyć w to, że on po prostu się zesrał tam. Ja pierdolę. Popatrzmy sobie w oczy, kurwa.
Allah! It's just a dream.
Wiedziałem, wiedziałem.
Hush, hush.
Also, I'm so happy to see you around. I had my worst nightmare. Did I say I don't love you?
It's just a dream.
Zajebiste, nie? Dobra, to było śmieszne w chuj. To było śmieszne w chuj, nie? Dojebane, nie? Jebolejlo, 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 zajebiste. Myślę, że jebolejlo może przejść do historii, nie?